Witamy w magazynie Futbolowej Ligi Szóstek, witamy w wiadomościach FLS z Ligi A i witamy po ósmym tygodniu rozgrywek. Trudno nie zacząć tego wejścia od hitu, który miał miejsce w piątkowy wieczór na obiekcie KS Nadwiślan. Geozenit Drink Team, status quo można powiedzieć zachowany.
Tak, i wydaje się, że jest to korzystny wynik dla Drinków. Oni dzięki temu utrzymali przewagę nad Geozenitem i tak de facto no, można powiedzieć, że pozbyli się Geozenitu w walce o mistrzowski tytuł, bo dla Geo tak naprawdę to była ostatnia szansa, żeby zniwelować no, stratę do Drinków. Ona wynosi aktualnie 5 punktów. No i można tylko gdybać, co by było, gdyby Daniel Suchan trafił w tej ostatniej akcji. Natomiast sam mecz myślę, że na wysokim poziomie i nie zawiódł oczekiwań publiczności, która no, pojawiła się na tym spotkaniu.
Myślę, że ta sytuacja popularnemu Pitkowi będzie się śniła po nocach.
No, pamiętamy też w meczu z Tebem, tak, gdzie z bliskiej odległości w słupek trafił, tutaj nie trafił do bramki, więc no, nie ma szczęścia do tych szlagierowych i meczów i do tych stuprocentowych okazji.
Dokładnie. I do tych decydujących momentów w meczu.
Dokładnie tak.
Bardzo ciekawy mecz pomiędzy Czyżynami a Rzymułą Siermiegą. Spotkały się drużyny o wyrównanym poziomie. No i jedną bramką wygrała Rzymła.
Jedną bramką wygrała Rzymła i dzięki temu zwycięstwu ona ciągle zachowuje szansę na medal, natomiast z drugiej strony można też patrzeć, że no, zarówno strata do strefy medalowej, jak i przewaga nad strefą spadkową to są 4 punkty, więc no, na razie Rzymła typowa drużyna środka, 4 zwycięstwa, 4 porażki. Taki sam bilans ma drużyna Ambergol, która w tym tygodniu rozgromiła Ligę Sport.pl. Wydawało się, że po tym niezłym meczu z 34 Liga Sport jeszcze będzie walczyła. Tutaj tylko w pierwszej połowie było wyrównanie, potem już Amber odskoczył. No i 4 zwycięstwa, 4 porażki ma też Rafis, który w tym tygodniu uległ 34 i to aż 1-10.
Te rozmiary są zaskakujące, prawda?
Tak, rozmiary są zaskakujące. Wiemy, że 34 jest w bardzo dobrej formie, natomiast aż tak wysokie zwycięstwo i to grając jeszcze w 6-osobowym składzie bez żadnej zmiany, no to naprawdę budzi szacunek i kto wie, czy w tym momencie obok Drink Teamu to właśnie 34 nie jest najpoważniejszym kandydatem do mistrzostwa. Straci co prawda do Drinków 5 punktów, ale wiemy, że ma jeszcze ten mecz z Piratami, w którym prowadzi i niewykluczone, że ta strata zostanie zmniejszona do punktów 2. Na wtedy bezpośredni mecz może decydować.
No i później bezpośredni.
Natomiast to też nie można jeszcze lekceważyć Etanolu United, który niespodziewanie jest na drugiej pozycji w tabeli. W tym tygodniu pokonał Teb Edukację. Edukacja no, przy stanie 3-3 cisnęła, cisnęła, ale nadziała się na kontrę i Etanol wygrał. Dla Edukacji to jest druga porażka w sezonie, a wiemy, że ten zespół ma jeszcze kilka trudnych meczów przed sobą. Meczów, w których wiele może wygrać, ale też dużo stracić.
Zgadza się. Coraz bliżej Ligi B jest Egalite Bujakowianka i CMR Eskulap.
Tak, Dwa ważne mecze z punktu widzenia układu dolnej części tabeli. Eskulap przegrał z CA Sharks, natomiast no to było do przewidzenia, tak jak mówiliśmy już przed tygodniem, że Eskulap raczej już szykuje się do Ligi B. Wiemy, że tam ci którzy mieli ciągnąć ten zespół do zwycięstw, tak, natomiast już raczej występować tam nie będą, więc Sharksi wykorzystali osłabienia rywali.
Pociągnęli w jednym meczu i tyle.
Natomiast wbrew pozorom to nie był słaby mecz Eskulapa. Jak na ten skład to zespół prezentował się całkiem dobrze, sobie radził w tym meczu. Mimo to przegrał. A Bujakowianka przegrała z Piratami z Karaibów. Tutaj znowu Piraci, podobnie jak 34, też w okrojonym składzie, sześcioosobowym, bez zmian. A mimo to tak naprawdę ich zwycięstwo nie było zagrożone i Bujakowianka rozegrała słabe zawody. No i teraz Piraci są 2 punkty za bezpiecznymi miejscami. Bujakowianka już tych punktów straci 4, no a Piraci może jeszcze gdzieś urszną ten, może urwą punkty 34 i wtedy wydostaliby się ze strefy spadkowej, no ale na to będzie trzeba jeszcze poczekać. Na ten moment Piraci zdobyli cenne punkty, ale ciągle jeszcze są zagrożeni mocno spadkiem.
Zobaczymy, jak to będzie w następnym tygodniu. Zobaczymy na szóstkę tygodnia i do zobaczenia za tydzień.